Witajcie w piątek. Kolejny upalny dzień w Edmonton. Jak widzicie, namiot mam przyczepiony do pojazdu. Brudny pojazd, ale uciekłem wczoraj w nocy, się zdecydowałem gdzieś koło 9 w nocy zapakować mój namiot, camper i chodzę, żeby sprawdzić, czy tutaj nic się nie wydarzyło, bo tutaj spałem wczoraj. O, pozdrawiam Was. Wszystko jest ok, poskładany, bałagan jak cholera, ale wczoraj ponad 30, dzisiaj ponad 30, nie da rady pracować, także zapasy wody mam. <laughs> Części zapomniałem zrobić, będą jechały ze mną. No cóż, trudno. Lecimy w trasę. W góry lecę, bo tam będzie chłodniej. Miejscowość się ta pojawia. Za nią już tylko wjazd do parku. A mi się akurat wczoraj skończyła przepustka do tego parku i będę musiał nową kupić. Kanada. To, co widzisz, to jest ciężki trafik w Kanadzie, bo jest długi weekend, więc wszyscy są na drodze, nie? Od groma ludzi. <laughs> Oh my gosh. Teraz muszę się zastanowić, jakie zakupy zrobić, zanim zanurzę się w góry, bo może pojadę gdzieś tam na granicę z Kolumbią Brytyjską i po prostu rozbiję się gdzieś w lesie. Więc muszę jakieś żarcie pomyśleć. Góry latem. To jedno z najpłytszych jezior tutaj. Dlatego ludzie lubią brodzić, bo zobaczcie, jak mogą daleko iść w głąb tego jeziorka. Nice. Ja uciekam przed upałami i chyba nieskutecznie, chociaż w Edmonton dzisiaj jest ponad 30 stopni, a tutaj jest 20 parę, więc skutecznie. Right. Lecimy dalej. I jestem w Kolumbii Brytyjskiej na granicy.
Trochę za bardzo przy głównej drodze, ale jak tu się nie zatrzymać? Młodzi ludzie za chwilę wystartują kajakiem. Ja moczę nogi. A tak moczę, że piętę mam na razie zmoczoną. Rocky Mountains kanadyjskie. Uciekłem z upałów Edmonton i jadę w tamtą stronę. Jadę do Mount Robson, 500 km ucieczki. Wystarczy mi, bo z powrotem trzeba też zrobić 500, nie chcę za dużo jeździć. 1000 km to wiecie. A już jadę drugi dzień, bo się zatrzymuję wszędzie. Kładę się spać, czytam sobie coś, słucham muzyki. Right. Nawet nie wziąłem swoich bucików do chodzenia po wodzie i po skałach. Gdzieś są w kemperze, ale czy ja wiem? Ha. Nie idę w trasę, więc nie obetrę sobie nóg. Och, jaka przyjemna ochłoda. Jaka przyjemna ochłoda. Right. Tutaj gdzieś prowadzi szlak, na który myślałem, że kiedyś może się wybiorę. Ile człowiek w życiu szlaków nie przejdzie, bo nie starczy życia. Ani chęci, ani czasu, ani niczego. Zastanawiam się, gdybym miał wszystki czas na tym świecie, czy też bym łaził po szlakach, czy nie. Ale kiedyś chciałem parę szlaków takich długich przejść. Wymagałoby one roku przerwy. Praktycznie Appalachian Trail. Ogromnie długi szlak. A mój kolega Kuba poszedł gdzieś na szlak, który się nazywa, jak on się nazywa? Continental Divide Trail, też piękny. Right. A jeszcze dzisiaj zaliczę jeszcze jakiś wodospad może. Chociaż powinienem to zrobić był wcześniej, bo o tej porze to misie wychodzą. Pamiętajcie, w Kolumbii Brytyjskiej grizzly nie brakuje. Nie brakuje. O, pieska mają też na podróż. Ale o tej porze jest tak pięknie, że człowiek się chce zatrzymać i chwilę po refleksję. Chodź, bracie, pokażę ci mój świat, nie?
Pies w kamizelce ratunkowej. Gdzie oni płyną? Ku niebezpieczeństwu. Kiedyś miałem zamiar wozić ze sobą na ciężarówce taki canoe, tak? I od czasu do czasu zatrzymać się i popływać sobie jeziorkiem, żeby zobaczyć ląd z perspektywy wody. Ach, zawsze brakuje czasu, nie? Poszlibyście w góry? Łaziłbym nawet szlakami. Może jutro się wybiorę. Ciekawe, ile rady bym dał, bo dawno nie byłem. Avalanche Area. Ryby uciekły ode mnie. Moje nogi im nie pasują. Nie zdążyłem kupić sprzętu wędkarskiego, a miałem kupić w ramach, moi drodzy, survivalowych, tak? Nie mam sprzętu wędkarskiego, to jest poważny błąd w każdym prepersowskim działaniu. Ja wyjechałem ciężarówką po to, nie ciężarówką, tylko pick-upem z kemperem, żeby wyłapać wszystko, co nie przygotowałem lub zlekceważyłem. Jestem bardzo nieprzygotowany na tą wyprawę, no ale z drugiej strony będziemy się uczyć, prawda?
No nie, trzeba lecieć dalej. Gdzie jesteście, wioślarze? O, tam już mały punkcik tylko, co? Super. Super. Lecę. Pozdrawiam was. Ale przyjemnie pochodzić po... Spodnie sobie zmoczyłem, miałem krótkie spodenki gdzieś znaleźć i oczywiście. No i co, muszę w głębszą wodę wejść, żeby ciebie ominąć. Żegnajcie. Ciekawe, czy to jest to pasmo zwane Seven Sisters. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, może być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, to może być Seven Sisters. Ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny. Gdzież to moja maszyna jest? Gdzieś tutaj. Muszę się wybrać. Nad wodospad się dzisiaj wybiorę. I dupa zmyta. Samochodu nie umyłem, w środku nie posprzątałem. Nawrzucałem wszystko w pośpiechu. Moja decyzja jazdy w góry była dosłownie. Pracowałem przy ciężarówce, upał był straszny. Wymęczyłem się i stwierdziłem w dupie. Jadę. No i jadę. No i lecimy. Ladies and gentlemen, witajcie w mojej trasie, którą uskuteczniam ad hoc, dlatego że wkurzyło mnie upały i monotonia życia w Edmonton i wybrałem się na trasę, której przejeżdżałem, nie przymierzając, setki razy. Sama trasa nie ma we mnie zaskoczenia, ale góry, moje góry są zawsze mile widziane. W długi weekend, moi drodzy, ciężko o znalezienie odosobnionego miejsca na głównych szlakach turystycznych. Ale jest wystarczająco mało ludzi, żeby cieszyć się ścieżką. Oczywiście musicie pamiętać, że w Kolumbii Brytyjskiej jest najwięcej niedźwiedzi ze wszystkich prowincji, a w Kanadzie jest ich kilkadziesiąt tysięcy, więc spotkanie nie jest takie rzadkie, jak się zdaje. Oczywiście w trakcie takich większych Że tak powiem, imprez. Niedźwiedzie na ogół unikają. Na pewno wilki i na pewno inna zwierzyna. Trzeba się trochę ruszyć. Dzień dobiega końca. Moja jazda też. 2 kilometry stąd mam parking, gdzie, a widzicie, to nie zwierzyna, tylko turyści. Także spoko. I dlatego, ale no, odpady, pewnie psie, gdyby co. Hello. No idziemy zobaczyć wodospady. Pasowałoby zrzucić parę kilo, ale jak to zwykle przez całe moje życie się mi to nie udaje. Chociaż udało mi się, zrzuciłem 20 kilo w zeszłym roku. Ale pojechałem na tą cholerną Ice Route, na Ocean Arktyczny. No i oczywiście chemia, sztucznotki, stres, długie godziny pracy spowodowały, że przytyło się znowu ileś tam kilo. Takie życie. Ja nigdy zresztą nie miałem tego jako swojego punktu programowego. W ogóle jakoś nie lubię dbać o siebie. Nie wiem. A pasowałoby mieć taki rys trochę kobiecy, nie? Czyli zadbać o siebie. Zresztą mężczyźni w współczesnych latach też dbają o siebie, bo przecież przekierunkowaliśmy nasze zainteresowania głównie na zdobywanie i seks jako najtańszy środek do ładowania dopaminy, co daje przyjemność i wątpliwą satysfakcję z takich przygodnych związków, no ale to wiecie, każdy robi to, co lubi w dzisiejszych czasach, nie? Czyż nie? Miałem pójść do fryzjera, nie zdążyłem. Nic nie zdążyłem. Będziemy schodzić w dół, czyli z powrotem trzeba będzie się wspinać, nie? Ecological Restorations and Recovery Area. No. O, jak to dobrze, że ja uciekłem z tych upałów edmontońskich. Co prawda wybrałem się w niezbyt ekologiczną wyprawę, bo zabrałem swoim 400-konnym pick-upem 5-tonowy naczepę, tak a propos.
<laughs> Jak ostatnio puściłem i powiedziałem, że miałem tam z 5-6 ton, to ktoś mi napisał, co ty pier i tak dalej, bo przecież nie ma naczep pięciotonowych. To chciałbym wam powiedzieć, że sam byłem ciekawy, ile ważę. Wiedziałem, że na pewno 5-6 ton to jest ta lżejsza wersja, o której mówię. Ale się sam zdziwiłem. O, na skróty ludzie chodzą nieładnie, takie ścieżki przepinać. I zważyłem się, ile ważę. No to mam, uwaga, uwaga, mój pick-up i moja naczepa ważą razem 9 ton. Muszę wam powiedzieć, że mój pick-up waży ponad 4 tony. Także jak ktoś tam ma wątpliwości, to wiecie. Sama maszyna moja ma 6,7 litra, ośmiocylindrowy pick-up, który no, waży. Naczepa też. Dwuosiówka, następne 5 ton i mamy razem 9 ton. Nie da się ukrać. Overlander Falls. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as they are here to stay. Oh, I believe in yesterday. Oh, she. No tam daleko ludzi widać, nie zauważyłem. Poszli sobie na skróty gdzieś, widzicie? Idziemy dalej. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday, yesterday. All my troubles seem so far away. O, jak fajnie uciec od upałów, moi drodzy. Super. Super. Za mną wodospady Overlander, a przede mną też Whitewater, czyli szumiąca biała woda. Zaraz wam pokażę. A to i ona. Który ze śmiałków tu popłynął kajakiem? Co? Ej, śmiałkowie moi. Piękna sceneria.
I góry skaliste Kanady. Nie lubię lipca i na przełomie sierpnia, bo to są miesiące, w których już znika stary śnieg, a nowy pojawi się dopiero pod koniec sierpnia, wrzesień. Ale tam, gdzie jadę, może być jeszcze trochę starego śniegu. Zobaczymy. Oh, I believe yesterday. Czy ktoś widzi tutaj ludzi? Ja widzę dziewczynę. I think it is girl. I gra z życiem. Porwie ją prąd i w tych wodospadach straci swoje młode życie. Tęsknię już za swoimi trasami długimi, wiecie? Nie nadaje się do lokalnej pracy. Jedyną lokalną pracę, jaką lubiłem, to była oczywiście Ice Road. Tam się pracuje grupowo i lokalnie i 2 miesiące na 12 było aż za dużo dla mnie, żebym wytrzymał. No dobrze. Pamiętacie, że grizzly tutaj szaleją, także uważajcie, jak podróżujecie po Kanadzie, bo to nie są, nawet w parkach państwowych możecie napotkać niejednego. Nie jest to przyjemne spotkanie, bo jego pazury to są jak twoje palce, jedno szarpnięcie i po twoich flagach. Ja mam ze sobą oczywiście gaz, ale nie wziąłem pistoletu hukowego, który odstrasza, oraz on ma oczywiście dwa rodzaje naboi. Jeden jest tak zwany flare, czyli pomarańczowy, sygnalizacyjny. Gdybym złamał nogę i chciał ściągnąć pomoc, to oczywiście musiałbym wystrzelić taki. Drugi jest żółty, jest hukowy. Gdybym napotkał niedźwiedzia, mogę hukiem próbować przestraszyć. Right. Might be had to go, I don't Now she wouldn't say I said something wrong, now I love yesterday. Is there anybody gone to listen to my story all about a girl who came to stay? She's the kind of girl you want so much it make you sorry, till you don't regret a single, still you don't regret a single day. Ach, girl. Pięknie w tych górach jest, pięknie. Powiem wam, bo tam nagrywałem fragmencik dotyczący mojego troka, więc ja jadę bardzo wolno, więc pali mi oszczędnie jak na mojego troka. Pamiętajcie, że jak jeżdżę nim sam, to pali mi około 12-13 litrów na 100. Wiecie, to jest 6,7 litrów silnik, ma 400 koni, jest to pick-up, więc jest to maszyna brutalna. A co chciałem powiedzieć? Z naczepą na ogół po górach pali mi 23 litry na 100. Naczepa nie jest ekonomicznym systemem poruszania się po Kanadzie, ale jest luksusem, tak? Moje dziewczyny to uwielbiały, bo miały łazienkę, kuchnię, własną sypialnię, oczywiście wszystko. Ja też ją wziąłem po to właśnie, żeby móc zatrzymać się, nawet tutaj mógłbym spać już i wykąpać się wieczorem. Mam generator, który to pozwala. Więc taka wyprawa 1500 km w jedną stronę, tutaj w te miejsce, bo dojeżdżam właśnie, już mam tylko 3 km. No to jest 1000 km tam i z powrotem. Przy 20 litrach na 100, no to jest 200 litrów. Hello.
How you doing?
Hi, hi. I rozumiecie, 200 litrów razy 1,5 dolara za litr, to jest 300 dolarów wyprawa. 300 dolarów to mógłbym mieszkać w hotelach. Ale hotele nie stoją tam, gdzie mi się nie chce już jeździć, tylko tam, gdzie stoją. Więc musiałbym dopasowywać się. Więc nie muszę wam mówić, że na przykład dzisiaj rozpadało się, piękna burza była, deszcz padał. Miałem nawet nagrać coś, bo to było w górach pięknie. I tak posłuchałem sobie trochę, wiecie, tego deszczu i pomyślałem sobie, że w kemperze musi być fajnie taki stukot kropel. No i poszedłem do kempera, oczywiście tak było. Położyłem się. Wiecie, ile spałem? 3,5 godziny. 3,5 godziny spałem. Jak się zbudziłem, to już burza przeszła i nic nie nagrałem, nie? Ale za to jestem wypoczęty jak mops. Uuu, moi drodzy, jeżeli ja jutro mam pójść na ścieżkę, To muszę zacząć ćwiczyć. Dlatego, że tutaj parę kroków w górkę. Zobaczcie, pod górkę idę. I w mordę jeża już mam zadyszkę. Ale u mnie to tak jest. A później idę, i idę, i idę. I zawału serca dostanę. I niedźwiedzie będą miały posiłek. Zresztą mój plecak, wbrew pozorom, to nie jest taki lekki. Tomahawk! Tak? Siekierka, gdyby mnie tu jakaś mniejsza zwierzyna chciała zaatakować. O, tu jest ścieżka, która prowadzi nie wiem gdzie, pewnie tam, gdzie byli ci ludzie. W takim razie idę tamtą ścieżką. Zobaczymy, co tam jest. Niedźwiedzie, wilki. Pójdźmy zatem. Hargreaves Road, parking lot to dopiero później. Ja mam tylko 2 km do końca dnia, więc możemy się wybrać. Może tutaj nikt nie pójdzie, bo już się koniec dnia zbliża. Ja zresztą nie wiem, nie ma znaczenia. Ludzie są tu sympatyczni, wiecie. Wiecie, jak to jest, jak chodzicie po górach. Im dalej od cywilizacji, tym ludzie przyjemniejsi. No niezłe tutaj górki. A z powrotem będę miał pod górę. Fajnie się schodzi do rzeki, co? Mam też w plecaku, no wiecie, całą przybory medyczne. To jest mój plecak, który jest... O, tu odważni szli na krawędź śmierci po to, żeby popełnić samobójstwo, co? Także on tam waży parę kilo, ale ja zawsze go mam ze sobą, wiecie, pośliznąć się tutaj. Ludzie wieczorami tędy nie chodzą. Ale tak, nie mogłem znaleźć naboi do mojego pistoletu, żeby w razie czego wzywać pomoc. Apteczkę mam. A takie rzeczy muszę mieć zawsze. Ale tutaj jest szlak, więc szanse są, że człowiek by może jakoś przetrwał jakimś cudem. Zresztą widać wyraźnie, jak już w Kanadzie są siatki, zobaczcie. To oznacza, że to jest jedna z bardziej uczęszczanych tras. Dlatego, że ile razy ja byłem na dziko w różnych terenach, to tam, wierzcie mi, że nie byłoby żadnej pomocy. Musisz być zdany na siebie, prawda? I don't know, she wouldn't say. Ja się tak zastanawiam, czy w ogóle iść w góry, czy właśnie pójść sobie wzdłuż rzeki, zejść w dół. Zobaczcie, tutaj przecinkę ktoś zrobił, szedł sobie tam gdzieś, o tu pewnie, żeby mu siatka nie przeszkadzała, albo nawet niżej, tam na krawędź. Fajnie. Fajnie.
She had to go away and now she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. To co? Nawet na wakacjach uskuteczniamy politykę? Co wy na to?